Cześć, tu Karol Gnat, zapraszam na mój komentarz biblijny. To, czego dziś możemy spodziewać się po piśmie, to samych konkretów. Dzisiaj będzie takie światło na to, że człowiek, który jest powołany przez Jezusa Chrystusa, przez Boga, wie po prostu, co ma czynić. Pokazuje to sam Jezus, bo przecież wczoraj słyszeliśmy, jak przyjmował chrzest i po tym, jak ten chrzest przyjął od Jana w Jordanie, natychmiast zaczął działać. Duch Święty, który zstępuje na Jezusa, który zstępuje na każdego z nas, kiedy przychodzi nam powołanie, od razu daje takie światło do tego, że my wiemy, co mamy robić. My się nie boksujemy, my się nie zastanawiamy, my nie rozpisujemy, my nie rozmyślamy. Po prostu Boże światło to jest ten moment, w którym dostajemy konkret. Konkret do zrobienia, konkret do działania. I dowodem na to, co wydarzyło się wczoraj, jest dzisiejsze pismo i dzisiejsza Ewangelia. A czytamy w niej takie oto słowa. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. A natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Kochani, dzisiaj widzimy przepiękny obraz ludzi, którzy nie mają wątpliwości, jakie otrzymali powołanie. Dzisiaj otrzymujemy także obraz w Piśmie Świętym, że jeżeli oddamy się Bożej woli, to Bóg potrafi zmienić powołanie w naszym życiu. Często czujemy się sfrustrowani albo niespełnieni, dlatego że nie chcemy wyjść z własnej strefy komfortu. Czujemy się w jakimś miejscu dobrze. Znamy wszystkie jego dobre i złe strony. Wielokrotnie narzekamy na przykład na miejsce naszej pracy albo miejsce, w którym mieszkamy. A jednak brakuje w nas takiej odwagi działania do tego, żeby zmienić ten stan. Po prostu strefa komfortu Sprawia, że nie chcemy wyjść na nowe, nie chcemy spróbować przejść do nowych drzwi, zobaczyć, co jest dalej. Bo to, co jest, choć często nazywamy to miejsce jakimś złym, sprawiającym nam dyskomfort, to jest miejscem dla nas dobrze znanym. I często w naszym dyskomforcie znajdujemy komfort. Często jest tak, że coś nam sprawia przykrość, trudność, jest dla nas jakimś ciężarem, ale ten dyskomfort jednocześnie jest naszym komfortem. I dalej tak zostajemy i tkwimy w tym. Natomiast dzisiaj Ewangelia pokazuje, że życie z Chrystusem, czy pójście za głosem Jezusa, za głosem Ducha, to jest życie ludzi, którzy otrzymali wspaniały dar, dar odwagi, gotowości do podejmowania działań, nie zastanawiania się, nie kalkulowania. Nie kalkulowania. Pójść za głosem Chrystusa to nie kalkulować. Po prostu robić to, do czego czujesz, że Bóg cię pragnie posłać, a nie kalkuluj. Dlatego, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych i to On twoim decyzjom, twoim czynnościom błogosławi. Jeśli tylko są one dobre, jeśli tylko one służą wspólnocie, temu, żeby pomagać drugiemu człowiekowi, to się nie bój. Nie bój się. Jeżeli to, co chcesz zrobić w swoim życiu, jest rzeczą, czujesz, że jest dobrą, że jest twórczą, że jest kreatywną, że będziesz budował, że będziesz tworzył, że chcesz coś dobrego zrobić, to poproś tylko Boga o pobłogosławienie tego. A On tak poprowadzi te wszystkie drogi, żebyś mógł to zrobić. Żebyś mógł to zrobić. Skąd to wiemy? Zobaczcie, dzisiaj mamy od razu na dzień dobry taką historię. Gdy Jan został uwięziony, czyli dopiero co Jan Chrzciciel udzielił sakramentu chrztu Jezusowi, dopiero co się widzieli, Jezus otrzymał chrzest i od razu idzie działać. Od razu rusza. Natychmiast, wczoraj mówiło Pismo, natychmiast wychodzi z Jordanu i już idzie działać. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Zobaczcie, Jezus dowiedział się o tym, że Jan jest uwięziony i nie powiedział: ej, muszę zawrócić, muszę go odbić, muszę mu pomóc, bo może mu się coś stanie. Przecież wczoraj mi udzielił chrztu, to ja muszę jakoś... Nie. On wie, że to, co miało się wydarzyć, się już wydarzyło, że się wypełniło, a on idzie dalej. Nie zawraca, idzie dalej. Wie, że po prostu taki jest los Jana, że Jan zrobił swoje i on się teraz po niego nie wraca. Później Jezus mówi konkret. Już wie, że jest przeznaczony do działania, ma około 30 lat, rusza z nauczaniem.
Głosi Ewangelię Bożą i mówił: czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże, koniec, kropka. Bez zbędnego opowiadania, czas się wypełnił. Duch się za chwilę rozleje. Musimy działać. Bliskie jest Królestwo Boże. Nie przekonuje, po prostu mówi wprost: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Krótka piłka. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Kropka. I teraz zobaczcie, co się dzieje z uczniami, których powołuje. Jak to wygląda? Jak Bóg tworzy swój Kościół? Często ludzie mówią, że ja nie czuję tej wspólnoty Kościoła. A czy ty w ogóle się zastanowiłeś, czy zostałeś powołany do Kościoła? Jakie jest twoje powołanie w Kościele? Zobacz, jak Bóg powołuje uczniów swoich. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Czyli co robili? Byli w pracy. Byli w pracy. Bóg ich obserwuje, kiedy oni pracują. Praca jest istotą życia ludzkiego. Obserwował ich, kiedy pracowali. Zarzucali sieć w jezioro. Byli w pracy. Byli w pracy. Czyli musisz coś robić, żeby Bóg cię w ogóle mógł zobaczyć. Musisz działać. Nie siedzieli pod drzewem i nie pili wina, tylko zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Wtedy, gdy oni pracowali, podszedł do nich i powiedział: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. I zobaczcie, co oni robią. Jaki autorytet miał Chrystus. Jakiego ducha im udzielił od razu. Do jakiego powołania im udzielił, bo a później Ewangelia mówi, a natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. Wyobrażacie sobie taką scenę, że coś robicie w pracy, składacie komputer, obsługujecie swojego klienta, wydajecie towar, jesteście księgową, księgowym, coś robicie. Przychodzi człowiek, który mówi: pójdź za mną, pójdź za mną, sprawię, że będziesz łowił teraz ludzi. A ty natychmiast porzucasz swoją pracę i idziesz za tym człowiekiem. Wychodzisz z biura, wychodzisz z firmy, wychodzisz ze szkoły, z uczelni, z zakładu, z domu. Idziesz za tym człowiekiem. Jaka to musiała być siła, jaki to musiał być głos, jak to musiało być pewne powołanie, że ci ludzie natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. I później za chwilę widzimy obraz ludzi wykonujących dokładnie to samo. Pismo mówi, idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi. Też byli w łodzi. Co to znaczy? Też byli w łodzi, siedzieli w łodzi i wypłynęli. Też byli w łodzi. Czyli być w łodzi to znaczy być gotowym do tego, że za chwilę się coś zadzieje. Jesteś gotowy? Ty siedzisz w łodzi, jak Jakub i jego brat Jan?
Zadaj sobie to pytanie, czy ty jesteś w łodzi? Oni już byli w łodzi i co robili? Tamci zarzucali sieci, a ci naprawiali sieci. Dlaczego jest ten obraz pokazany? Naprawiać sieci, czyli naprawiać relacje. Tamtym szło, tamci pracowali, tamci zarzucali, tamci byli w najlepszym momencie zawodowym, a ci naprawiali sieci. Ci się boksowali. Widzieli prawdopodobnie tamtych, że tamci zarzucają, łowią, zarabiają, a ci dopiero naprawiali sieci. Coś się wydarzyło, coś się popsuło, firma nie szła, coś się wydarzyło, naprawiali sieci. I Pismo dalej mówi, zaraz ich powołał, a oni zostawiwszy ojca swego Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi poszli za nim. Wyobrażacie sobie taką scenę, że prowadzicie ze swoim ojcem, ze swoim tatą, ze swoją mamą biznes, nie idzie wam, porwane są sieci, najemnicy robią, wszyscy w łodzi, trwają naprawy, widzicie, że konkurencja pracuje, nagle przychodzi jakiś człowiek, zaraz ich powołuje, a ty ze swoim bratem zostawiacie swojego ojca z całym tym biznesem, wychodzicie z łodzi i idziecie za nim. Ty razem ze swoimi synami prowadzisz biznes, przychodzi jakiś człowiek i mówi, chodźcie za mną. A oni wychodzą z firmy i mówią, tato, sorry, zostawiamy cię z tym wszystkim, idziemy za tym człowiekiem. W momencie, w którym przychodzi nowe powołanie w twoim życiu, przychodzi do twojego życia Chrystus, przychodzi Duch Boży, przychodzi nowa myśl na to, czego Bóg naprawdę od ciebie chce, w tym momencie życia, w którym jesteś. Ty nie masz pewności, ty nie boisz się ojca, matki. Po prostu wiesz, że to jest Boży Duch. Ale to od ciebie zależy, czy natychmiast pójdziesz za Nim. Nie bój się. Działaj. Wyjdź ze swojej strefy komfortu. Do przodu. Zapytaj Boga, czy dzisiaj udziela ci takiego powołania. On ci to potwierdzi, a jak ci potwierdzi, to nie zwlekaj. Natychmiast działaj. Bądź jak Chrystus. Naśladuj Go. Tak jak mówi, nawracaj się i wierz w Ewangelię. Od razu działaj, rób, idź i nieś dalej ludziom Królestwo Niebieskie, bo dla Boga jest jedna rzecz najważniejsza. Zbawienie ludzi i życie wieczne. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.